Kamera akcja.
Jadalnia gotowa, proszę Państwa, prawie. Zostały tylko ściany i fronty. Dzisiaj przyjdą właśnie te y, farby na fronty i na fronty kuchenne. I y, tak, chcemy, żeby kuchnia była granatowa, bo fronty granatowe,
Hmm. A fronty. Ale to, co masz w ręce. <laughs>
ale szufladki chcemy właśnie przełamać i pomyśleliśmy o tym, że zrobimy takie drewniane.
Mhm.
Starłam farbę i będzie pomalowane na bezbarwnie, czyli będzie granatowo i, i drewienko, bo ogólnie ten y, wszystko malujemy na biało, szaro i granatowo, ale chcemy przełamać później dodatkami w kolorze drewna.
Mhm. Szaro.
Tutaj mamy na przykład taką fabryczną ściankę, która jest taka lniana y, i ją sobie zostawiamy, bo ona nam się podoba.
Mhm.
Do czucie już kupiłam, y, no trochę bardziej pomarańczowe niż brązowe. Y, Chcemy mieć ozdoby z patyków morskich, więc też takie szaro-brązowe.
No tak, żeby to wszystko...
No i różne takie y, brązy chcemy przełamać, żeby to nie było tak szpitalnie i mamy nadzieję, że nam się uda, więc te fronty będą ładnie pasować do tego.
No bo, no bo nam się ogólnie nie podoba biały i szary, ale jeżeli to będzie więcej granatu i brązu,
I jeszcze będą niebieskie poduszki.
kto oglądał film z Fiszerią, ten wie, o co nam chodzi. A bardzo mało was oglądało.
Tak, tak.
Wstyd, wstyd i hańba.
No, nie, YouTube wam tego e, filmu nie wypchał, więc możemy wam podlinkować.
Jak tak można? <laughs> No.
Na razie może wydawać się, że chcemy zrobić tak bardzo jasną e, przestrzeń. Znaczy ogólnie w przyczepach powinno być jasna przestrzeń, żeby nie była to taka nora. Ale nie chcę, żeby było szpitalnie, więc później będziemy to przełamywać różnymi takimi.
No a tutaj, tutaj to wygląda jak wygląda. Tu wszystko jest kitowane przez Madzię i szlifowane.
No, udało się fajnie wyrównać te wszystkie dziury. Tutaj jeszcze jeden, tu było takie
No. No i widzieliście, jak wyglądają nasze łasiczki. To nie wiem, to jest chyba para, albo to są dzieci. Cholera wie, co to jest.
urocze, ale, ale taki syf nam zostawiają. Po, po prostu po zimie wszystko było
Osrane.
osikane, śmierdzi.
No. Pościel mieliśmy wypraną fajną, nową. No ja ją dałem niby na wyżej, ale one sobie zrobiły gniazdo w pościeli.
Nie wiemy jeszcze, którędy wchodzą, no ale przy okazji tego remontu dowiemy się, gdzie jest dziura.
No, bo to trzeba wszystko, ale one mogą, nie wiem, chyba sobie zrobić dziurę, nie wiem.
No, co mamy powiedzieć?
Łasice podobno są bardzo... Znaczy z jednej strony są pożyteczne, bo łapią wszystkie myszy, szczury i w ogóle robactwo, ale z drugiej strony, no, żyją swoim życiem. To ja to będę odkręcać, co?
Bo tutaj jest, popatrz, to jest połamane. Tu było spoko, a tu jest wszystko połamane.
No, dobra, ja to będę odkręcać.
Dobraliśmy się do kuchni, bo w sumie to nie wiedzieliśmy, jak ta kuchnia wygląda.
No i tu mamy taki zlew połączony z kuchenką. Spoko nawet, o ile działa, bo nie wiemy, czy działa.
Tu były, tu były blaty, nie? To wszystko było w blatach, tylko zawiasy są tak wywalone.
Tak. Bo to... No, takie zardzewiałe totalnie, bo tak, tu jest zawias zrobiony z aluminium i on się ma dobrze.
O, sorry. To chyba nie jest aluminium. A może?
Wygląda jak aluminium na moje oko.
Może.
A tu jest stalowy, no i tragedia. I te blaty, no bo to jest wszystko ten, jak to się nazywa ta pilśnia.
Sklej, pilśnie, no.
Pilśnia, no to, bo dawniej takie były <laughs> płyty.
No ale to jest wersja V I P, kochanie.
Yy, no ale dawniej takie były, więc, więc yy, chcemy się dobrać do tej kuchenki, sprawdzić, czy da się to jakoś podłączyć na przykład na butlę, żeby z tej kuchenki korzystać, bo ona fajna jest, ona ma poziom, yy, bo w kamperze mam tak, to ten brzeg wystaje ponad palniki i patelnia mi leży tylko połową <laughs> na tym.
No. No. A, no tak.
I to, yy, no ale zawsze można patelnię tutaj trzymać na tym.
No a tutaj też tak będzie, nie? No ale też tak widzisz, później dlatego jest zjarane.
Jest szersza kuchenka.
Nie wiem, nie znam się.
Właśnie, te, te, no w kamperze mi to przeszkadza, bo mam za dużą patelnię, a mniejsza by mi nie wystarczała.
Dobra, patelnia nie jest zła.
Więc <laughs> tak, więc tutaj tak wygląda zlewik. Wszystko do wyczyszczenia i, i myślę, że to by mogło zostać. Kuchenka, nie kuchenka, tylko lodówka jest tragiczna, taka brzydka, stara. Brzydka, ach.
Ale zgłosimy się do A B N Camper Service i będziemy mieli fajną lodówkę tutaj też.
Coś się wymyśli. No bez lodówki to... Znaczy, umiemy żyć bez lodówki, <laughs> nauczyliśmy się.
Mamy trzy lodówki i ten, yy, przecież te.
Ale...
Jak, no kompresorowe małe te.
Kompresorowe.
Jaki paździerz.
Blacik będzie trzeba raczej wymyślić yy, nowy i właśnie się zastanawiamy, czy chcemy mieć składany blat, tak jak było, czy zrobimy po prostu ten kawałek tylko, a to będzie odsłonięte.
Hm.
Ja bym to zostawiła.
Co zostawiła? Tak jak jest?
Odsłonięte, no.
No gdzie będziesz robić jakieś żarcie?
No jak ja robię żarcie, to potrzebuję i zlewu, i kuchenki, więc i tak bym tego nie zamykała tak naprawdę.
No ale widzisz, że to było zamykane, no ale w sumie bez sensu, nie?
Ale w kamperze też nie korzystam z zamykania.
No tak.
Zrobiliśmy sobie i mi to przeszkadza, więc tutaj też tak będzie. Poza tym nie, wcale nie jest tak mało blatu. Jest tutaj, tutaj, a tutaj jeszcze będzie stolik.
No ale to można by było wtedy dokładać taki blat, żeby było...
Więc można. Tu, no tutaj mogłoby być, bo prawdopodobnie z tego tak za bardzo nie będziemy korzystać, więc moglibyśmy sobie tutaj, tutaj zrobić.
No.
To nie byłaby taka mała powierzchnia. Jak już się mieszka tyle lat w kamperze, no to się człowiek przyzwyczaja do niekomfortu.
I tak będzie gadania. Boże, jaka ruina, jaki paździerz, po co żeście to kupili?
Ruina, tak.
Ludzie to, ludzie, ludzie to uwielbiają komuś układać życie.
No, zobaczycie jak będzie, jak zrobimy. Jak zrobimy, to zobaczycie, że dało się zrobić.
Eee,
Wszystko się da, jak się chce.
zależy wszystko, jakie kto potrzebuje luksusy, bo niektórzy muszą mieć naprawdę nie wiadomo co.
No to takie właśnie dla takich ludzi to są nowe y, kampery i przyczepy i, i, i spoksik, a dla nas nowy kamper by się nie nadał, bo nam się one ani nie podobają, ani, ani nie podobają.
No. Ta, plastikowe.
<laughs>
No dokładnie. Czekaj, jeszcze jedne. No i deski jedne oderwane, te co były tutaj przy blacie. Także tu przyjdzie listwa przyblatowa. A oprócz tego tu są kratki takie wentylacyjne, więc trzeba będzie je pozaślepiać chyba, bo to bez sensu.
One są na całej długości pod spodem. Nie wiem, czy to widać. Nie będzie widać. O, są tam widoczne. Tu Saigon. Jeszcze jeden blacik nam został. Też go chcemy wywalić stąd i damy sobie inny, fajniejszy, jakiś drewniany albo cokolwiek zrobimy inaczej, bo to, to jest porażka. Ten zlew raczej zostawimy, wypucujemy go, bo on jest spoko.
Drzew jest spoko.
Tu cała instalacja jest, nie? Tylko że tak, to jest dwieście trzydzieści, to nam nie będzie potrzebne. Tu jest zawory gazowe, więc można to wszystko przerobić. Tu ja bym dał lodówkę na solara albo jakąkolwiek inną. Tą Hobby Caravan też bym wypierniczył, bo to wszystko jest w stanie takim, jakim jest. A nie ma sensu się bawić w jakieś stare trupy. Więc no, wystarczy, że mamy w kamperze taką.
W kamperze mamy lepszą.
Działać działa. No lepszą, no chociaż tam mi się wydaje, że jest lepsza Magda.
Mhm.
Chociaż nie, ta jest starsza. <laughs> No dobra, także został nam jeden blacik. O, poczekaj, ja te wkręty muszę pozbierać. Te zawiasy wszystkie wywalone. Fronty pościągane, no bo fronty będziemy sobie inaczej malować. Jest jak jest. No. Pukaj, kobieto, pukaj. Tak.
Ciągnij! Marek, ciągnij!
Cio... Ciągnę. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Tylko uważaj na okno.
No wiem.
Czekaj.
To trzeba tak zrobić z tego względu, że te wkręty, które tam były pod spodem, one są po prostu przerdzewiałe, nie?
Ta reszta jest na szybko.
Poniszczone. O, o, o.
O.
Poczekaj, czekaj. Tu trzeba tą szpachelką, Magda. Weź tą szpachelką, oderwij całą tą listwę tutaj. O tak, o tak, o tak, odpychaj. O, brawo ty. Ja, poszło. No mega.
Mamy to!
Mamy to.
Fajnie, nawet nie jest tak zgniłe wszystko, jak myślałam.
Nie, no nie jest w ogóle, przecież to jest suche drewno. Co tutaj ma być zgniłe?
No, spoko. A bo w, w kuchni to tak różnie to bywa.
Nie, jest okej. Jest naprawdę dobrze.
No. Chyba zmieni się nasz plan, chociaż jeszcze nie wiemy do końca. Markowi się spodobało, jak zeszlifowałam szuflady. I powiedział, że może byśmy jednak frontu w kuchni nie robili na granatowo, tylko właśnie zeszlifowali i, i zobaczyli, jak to będzie. No i wygląda to tak, tylko że to jest ręcznie szlifowane, bo niestety nie mamy ze sobą szlifierki. Wszystkie zostawiliśmy w domu. Mamy dwie z Ryobi, jakąś tam jeszcze z jakiegoś Einhella czy ten. No oczywiście nic nie wzięliśmy. Tutaj widać różnicę, jak wyglądało wcześniej, bo te drzwiczki akurat są zepsute. I tutaj jak jest wyszlifowane papierem ściernym setką. No i mogłoby to fajnie wyglądać przy granacie. Zobaczymy. Zrobimy tak, że pomalujemy jakby brzegi szafek i przyłożymy te fronty. Papier ścierny trzeba kupić w dużej ilości teraz. I może to będzie ładnie wyglądać.
Co zrobiłaś? Fronty szlifujesz.
Tym nie widać. Marek sobie Że fronty jednak chce mieć brązowe zamiast granatowe.
No Marek sobie wymyślił, a Madzia robi, no.
A Madzia robi?
Biedna ta Madzia.
No, takie były wcześniej.
Powinni teraz wszyscy rycerze przyjechać tutaj i pomóc.
Ciemne były wcześniej.
Ci, co tak bronią Madzie, nie?
I szlifuję. Oczywiście ręcznie, bo przecież ten człowiek nie wziął szlifierki.
A w domu mamy trzy.
Wiedząc, że mamy robić remont, a on nie wziął szlifierki.
Nie pomyślałem, że fronty będą <laughs> szlifować.
Ale cokolwiek powinno być. Przecież w zeszłym roku jak robiliśmy domek czy cokolwiek, to ciągle była nam potrzebna szlifierka. To...
Ale w zeszłym roku wziąłem szlifierki.
Tak, a w tym roku nie wziąłeś.
No widzisz, no i trzy leżą w domu.
No i szlifuję sobie ten i tak to wygląda.
Jak?
Kur... To mi się, to mi się podoba.
Źle?
Tylko że y, nie wiem, czy jak się polakieruje, czy to nie wyciągnie, żeby było ciemniej, bo już ciemniejsze mi się nie podobają.
Czy wyciągnie? No.
Jak potarłam wodą, że było takie nasiąknięte, to już mi się nie podobało. A takie mi się podoba i właśnie nie wiem, czy ten lakier wyciągnie, czy, czy nie. Będziemy musieli spróbować na szufladzie jednej.
Napluj i zobaczymy.
No to mówisz, że jak jest woda, to i czy nam się będzie podobać, bo jeśli nam się nie będzie podobać, no to wtedy zrobimy granatowe.
<laughs> Wiem, wiem, wiem. No co ty, nie. Proszę nie, please nie.
Cały czas chciałeś granatowe, a teraz nagle tego granatu nie chcesz. Już kupiliśmy dwa niebieskie.
No bo... Ale czy ty...
Specjalnie dla ciebie.
Ale czy ty rozumiesz, że chodziło o to... A dobra, nie chce mi się gadać. Nie gadam. I kolejna paczucha, ta dosyć ciężka. Gdyby nie hulajki, to to naprawdę by było masakrycznie. Na rowerze tego się nie da przewieźć. Także fajnie, że są te hulajeczki. Można wszystko ciężkie poprzewozić. Jak tam, Kopciuszku? Szlifujesz? Co? Aha.
Marnuję czas.
Uwieczniam. Ja widzę, że ładnie ci wyszło. No i tak trzeba papier kupić lepszy.
Tak, trzeba już mam ostatki, ale jeszcze, jeszcze zużywam, no.
To też wyszlifujesz? Ale to takim papierem nie bardzo. Weź tamtą sto pięćdziesiątkę.
Ale sto pięćdziesiąt.
Otwórz sobie. Ale mówię, tu masz zdarty papier, a tam masz nowy papier, więc po co takim, wiesz, jak toaletowy, gładki.
Ale dość spoko to wygląda, nie?
No i to wszystko poszlifujemy sobie, takie drewniane dodatki rzeczy i będzie fajnie wyglądało, bo mówię, cała granatowa będzie obleśnie wyglądała, a dodatki zrobią robotę.
No, dodatki zawsze robią, nie?
No dokładnie. Jeszcze czekam na jednego kuriera, a potem jedziemy znowu do paczkomatu, do, im, po, do impostu po farby. Nie mamy farb, dlatego, no daj powiedzieć. <laughs> Nie mamy farb i dlatego tak nie wiem, co ze sobą zrobić, bo nie możemy kończyć, nie możemy malować, Madzia nie maluje.
Aha, tak. No.
Tak wygląda Marek yy, tragarz.
Tak wygląda wielbłąd.
Tak wygląda wielbłąd.
Tak wygląda wielbłąd. <laughs>
No dobrze, że mamy hulajnogę z koszyczkiem. Marek się zawsze z niej śmieje, że ona taka babska, ale i tak musi nią jeździć.
O, a tu ile wagi jeszcze mam w tym plecaczku?
Bo pewnie kupiłeś dużo piwa.
Nie.
Nie, wcale w ogóle.
Nie, nie. A tutaj farba.
O, fajnie.
No, wszystko ogarnąłem.
Fajnie.
Dwa razy paczkomat, teraz zakupy.
Wszystkie paczki się zmieściły nasze?
Mhm, tak.
Super. Także idą do klienta. Paczki. Nawet jak jesteśmy na urlopie na działce, to i tak wysyłamy paczki.
No.
Tak wyszła kuchnia. Ten kolor nie podoba nam się za bardzo, jest za jasny, chcieliśmy ciemniejszy, ale jeszcze kolor byśmy znieśli, tylko że ten połysk wyszedł tragiczny. Bardzo nam się to nie podoba, jak ten połysk wyszedł, dlatego zamówiliśmy już <laughs> czwarty raz <laughs> farbę, zamówiliśmy na próbę, bo no po prostu się nie spisują. Okazuje się, że w realu te kolory są zupełnie inne. Tutaj jest niebieski mat i tu jest granatowy mat, tym razem z jedynki, bo tam to wszystko było śnieżką. Chyba postawimy na ten, bo właśnie my chcieliśmy taki ciemny granat i koniecznie mat, bo tutaj macie na przykład porównanie. Tu jest szary mat, tu jest połysk. Bo kolory w ogóle w Śnieżce i dekoralu nie są w macie. I to mi się podoba. To mi się zupełnie nie podoba. Jest tak błyszczące, tak tragiczne, no koszmar, paskudnie to wygląda. Tym bardziej, że zrobiliśmy fronty, które są też w macie i na takie naturalne, więc no to odpada, więc ta kuchnia sobie miała wyschnąć i teraz będzie malowana jeszcze raz, żeby było ładna, matowa, nie błyszcząca.
Ciekawe, jaki będzie ten kolor. Ważne, żeby nie, żeby nie był świecący.
No.
Bo to po prostu mnie rozwaliło. Bo wiesz, nie chodzi o to, że ten niebieski był zły. Tylko chodzi o to, że on był świecący. Jak psu jajka.
No. Znaczy my wiedzieliśmy,
Nie no, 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 no przecież to, to się wszystko świeci. Przecież to wygląda dramatycznie.
a wiedzieliśmy, że to jest połysk, ale myśleliśmy, że ten połysk będzie nieco lepiej wyglądał.
Mhm.
Ale wygląda tragicznie, więc idzie do zmiany.
No. No co zrobić? Takie życie ono jest.
Mhm. Tak wygląda ten kolor granatowy w porównaniu z kolorem niebieskim, który był wcześniej.
Tutaj będzie widać. To jest ten wcześniejszy, to jest ten nowy. Ten nowy jest ciemniejszy i jest taki faktycznie matowy. Lepsza jest ta farba niż ta, co wcześniej malowaliśmy. Chodź zobacz! Podoba się, nie?
No.
No. I nawet można sobie porównać mat tego koloru, a mat tego koloru.
No.
Tamte maty są lepsze, te jed- z jedynki jednak.
No ale ten kolor, a ten to jest...
Ale popatrz, jak wygląda w ogóle struktura tego mebla. Błysk a mat, nie?
No.
Mat fajnie niweluje bardzo dużo niedoskonałości. Bo tutaj na przykład troszkę niżej, po poprzednim malowaniu twoja czujka gdzieś tam haratła o tą farbę.
No.
Ja tego nie wyrównywałam, bo nie wiedziałam jak. I nie widać.
Mhm.
Fajnie.
No to teraz szlifować jeszcze, nie?
Tak, to szlifować, no bo tam Marek porobił dziury. Marek, Marek jest mistrzem od robienia dziur.
Dziurwy się mówi. Dziurwy są dobre. Dziurwy są fajne.
Marek lubi, Marek lubi dziury. No, także to wygląda tak. I, i do tego jeszcze będą brązowe fronty.
Kto nie lubi dziurwów? No. Będzie ładnie.
I jeszcze Marek wymyślił blacik.
No.
Mhm. Też go musimy zrobić.
Już. No.
Taki będzie blat. Od razu z odbitym kubkiem. Tutaj. Nie, taką mamy sklejkę, spleśniałą, brzydką, z odzysku.
Znalezioną. No.
I z niej zrobimy blat, będzie piękny. Na razie jest brzydki, ale zobaczycie, jak później będzie wyglądać fajnie.
Ty.
No, tnij, czterdzieści cztery centymetry. Nie korzystamy z poprzedniego blatu, dlatego że był zrobiony z pilśni.
A tu?
Znaczy, pil, nie pilśni, tylko jak to się nazywa ta druga płyta. Płyta wiórowa, tak?
Mhm.
I po prostu yy, była taka brzydka, rozwarstwiona.
Don't lose your head when you look into his eyes. Close up your heart so he can't get inside. Don't let him see you when you start to cry. He has no soul for you. Remember why.
Drzwi wyszły tak. Bardzo fajnie kryje ta farba. Z jedynki. Szybko schnie, nie śmierdzi. Oby się też trzymało na długo. Także pomalowane. Będzie pasować do całej kuchni. Te drzwi mają być docelowo tutaj, bo te tutaj drzwiczki wszystkie były szlifowane i będą brązowe. Tylko te drzwi wielkie zostawiliśmy, że będą granatowe również. A wczoraj wzięłam się za kuchnię.
Bo kuchnia miała takie nie do końca fajne płyty. Tutaj też są takie płyty i ja się starałam je pomalować jak najlepiej, patrząc, czy nie przylepiają się fafrocha, a to i tak tutaj wychodzi, ciągle coś wychodzi. I to mi się nie podoba, więc w kuchni wymyśliłam, że nakleję worek jutowy. On się tutaj przykleja, na razie wygląda, <laughs> Marek mówi, jak spleśniały, ale ten klej zrobi się przeźroczysty, tak jak tutaj się wszędzie zrobił. I będzie taki. Okna będą liną dookoła, tak żeby je ukryć, bo mi się strasznie te okna nie podobają. W kamperze my mamy fajniejsze okna niż tutaj, a tutaj są takie, no niefajne. Więc tu już mam pomysł na to. Te worki fajne mają yy, obramowania takie, więc tutaj się fajnie spasowało, nie trzeba było nic odcinać, żadnej farby. Tutaj jeszcze podociągam, bo widzę, że troszkę mi ściągło worek, ale to takie detale, także tutaj wszędzie są takie obramówki. Blacik też już się suszy, Marek zrobił. Drzwi tutaj malowałam ostatnio, więc całe te drzwi są pomalowane na granatowo do tej szafy wielkiej. No a sypialnia na razie jeszcze nie ruszona. Miałam taki pomysł, żeby tutaj na tą ścianę założyć worek. A tutaj liny są zamówione takiej grubości jak to. Będą tutaj. I tak to miało wyglądać, tylko że Wikol nie chce mi wyschnąć na przeźroczysto i wyszły takie plamy, co mi się pierwszy raz zdarzyło, bo zawsze Wikol wysychał na przeźroczysto. On był rozpuszczony z wodą. Robi się tak często, jak jakieś jutowe rzeczy się robi, to czy jakiś sznurkowy bawełniany, to się Wikol rozpuszcza z wodą, namacza się właśnie materiał, żeby potem był sztywny, no i on się robi przeźroczysty, a tutaj mi wyszły takie plamy. I myślałam, że to wyschnie, bo to robione było przedwczoraj. A dalej są te plamy, więc chyba mój plan, żeby była tutaj taka jutowa, brązowa ściana, nie wypali. Wczoraj wieczorem przykleiłam na klej do tapet jeszcze jedną warstwę juty. Ona ładnie pokryła tą poprzednią. Te zszywki to są tylko takie tymczasowe, żeby złapać, żeby się nie sunęło w nocy, bo nie wiedziałam, jak to bardzo będzie pracować. Także uzupełniona jest ta juta. Kleiłam na klej do tapet, bo Marek mi to polecił. Już kminiliśmy, jaki klej można użyć. Kupiliśmy taki, on jest gotowy klej do tapet, bardzo gęsty. Teraz nie będę otwierać, żeby... A, bo, dobra, otworzę i pokażę Wam, jaką ma konsystencję.
Taką gęstą, taki krem. I fajnie się to nakłada. I chyba się sprawdzi, także w sypialce zrobimy podobnie. Bo kupiliśmy też inne różne kleje, ale, ale padło na ten. Na przykład kupiliśmy taki, ale nie wiem na ile go starczy. I z Bolda, którym Bolda mamy sprawdzonego, różne rzeczy z Bolda kupujemy. I też on jest taki jakby tapicerski, no ale nie użyłam go tam, bo chciałam przykleić na poprzednią. I Marek powiedział, że tak będzie najlepiej właśnie na ten. No i dosyć fajnie to złapało, jeszcze schnie. Tutaj później się poobcina i no zobaczycie efekt końcowy, jak to będzie wyglądać.
Ale pięknie Madzi to wyszło. Ty, no podoba mi się.
Mi też się podoba.
Zrobimy jeszcze gdzieś tak w sypialni. Bardzo mi się to podoba. Tak, te liny to tak od razu kojarzą mi się z, ze statkami.
No, no bo to lina żeglarska, nie?
<laughs> Fajnie. No. Już ciemno na dworze, nie da się, no, jest tylko lampka, powerbank i, i działamy.
Fajnie.
Znaczy Madzia działa. Ja tylko nagrywam jak zawsze.
Jakoś, jakoś trzeba było ten to zrobić.
Ha, ha, ha.
Ja wiedziałam, jak to będzie wyglądać, bo moja wyobraźnia pokazywała mi właśnie taki efekt.
No tak, ale trzeba przyznać się do tego, że tamto, co żeś przykleiła wcześniej.
<laughs> Nie spisało się, ale to ja nie rozumiem ten...
Bo Magda przykleiła jutę na Wikol, a ten Wikol to jest ala Wikol. To nie jest Wikol jak kiedyś.
I on, i on nie, nie bezbarwnił się.
No.
Ale to ja myślałam, że to...
Zrobił, zrobił się tak, jakby mewa wszędzie się stegowała.
Myślałam, że... No to to pokazywałam. Myślałam, że może dlatego, że pędzel miałam brudny, ale tam mam kawałki...
Też mam czasami pędzel brudny.
Tam mam kawałki juty, na które mi kapło, także ten i one też są białe, więc po prostu ten wikol jakiś taki jest.
Mhm. Dlatego trzeba uważać, żeby pędzel nie był brudny i żeby nie kapało z niego.
<laughs>
No.
No, także, także tutaj jeszcze blacik, blacik Marek zrobił.
To takie ten, ale ładne to. No, blacik gotowy. Tu listwę jeszcze trzeba.
Polakierowany jest. Listwę.
Listwę też trzeba polakierować, też nitro.
Tak.
Podrywać listwy, pomyć to wszystko.
Fronty założyć.
Fronty założyć i kuchnia gotowa.
No.
No gotowa. Go, gazówka technicznie nie, no ale wizualnie.
Technicznie nie, jeszcze nie. Woda nie, ten.
Co to lata, jakieś komary?
Jezu, jakiś duży komar.
No.
No, na górze też mamy liny.
Nie, no to, to jest rewelacja.
No, ładnie wyszły te okna.
Z takiego szrota, jak tutaj był, to, to jest po prostu rewelacja. No i tutaj. W dzień to pokażemy, bo tak to mówię, po ciemaku to to cha widać, nie?
No.
Trying to get ahead of the sunset. Haven't really made up my mind yet.